Cześć. Jednym z największych marnotrawstw naszej energii, jakie możemy sobie wyobrazić, to jest kontrola innych ludzi. Pomyślcie, jak dużo czasu ludzie przeznaczają na to, żeby kontrolować zachowania innych, co sobie pomyślą, co powiedzą, jak się zachowują, a jak powinni się zachowywać. I cała ta energia idzie właściwie tak naprawdę w nicość, bo ludzie wezmą tyle uwagi, ile im dacie, ludzie wezmą od was tyle energii, ile im dacie. Jeżeli oddacie nadmierną ilość energii, to ile zostanie dla was? Co zatem zrobić? A gdyby tak na przykład zamienić tą kontrolę ciągłą otoczenia na działanie we własnym kierunku. Posiadanie własnego celu, posiadanie własnej pasji, posiadanie własnych zainteresowań i stworzenie wokół tego całego systemu nawigacji naszego rozwoju. Odciągnięcie tej uwagi od kontroli innych, która była dobra może tysiące lat temu, kiedy sprawdzaliśmy, jakie są zagrożenia w otoczeniu, ale teraz to już nie jest ten moment. I gdyby przekierować tą uwagę na siebie, na to, co robicie, w jaki sposób działacie, jak sobie tworzycie swoją rzeczywistość i konsekwentnie to realizować, to okazuje się, że poziom wymaganej czy też przymuszającej nas kontroli otoczenia, tego, co się dzieje wokół, nagle topnieje. Z jakiego powodu? Bo jesteście skupieni po prostu na swojej radości życia i tego, co wy robicie. I tego wam życzę.